Dzień dobry moi drodzy, z tej strony mówi do was Eonowy i chciałbym was bardzo cieplutko powitać w kolejnym odcinku z Minecrafta Przygody. Przygody, przygody i dzisiaj właśnie w końcu, w końcu nastał czas na przygodę. Hej ho, przygoda, tak. E, o co chodzi mi e, z tą przygodą? Jak e, ostatnio na odcinku wspominałem, e, wybierzemy się na podwodną twierdzę. Tak, na podwodną twierdzę, dlatego już tutaj mam, nie to, to przygotowane miksturki, oddychanie pod wodą. Dokładnie to aż osiem. E, tak, e, <laughs> historia te, e, tutaj przygotowywanie w ogóle tych e, miksturek wygląda tak. E, teraz się zastanawiam, czy wam pokazywałem tą mm, odnowiony pokój alchemiczny, ale chyba tak. Mi się mocno wydaje, że tak. E, ale wracając do historii e, z miksturkami. E, żółwiki, żółwiki tutaj są postawione. Za, e, ja tutaj, o. A, już dobra, się wydało, no to zobaczycie. No. Żółwiki tu są już po, e, pousadzane. Tutaj o. W przyszłości będą się tutaj następne mm, wykluwać, a w tej chwili mamy o tutaj dwa takie o. Dwa takie żółwie, nie wiem co z nimi tu jest nie tak, a to dlatego, że one wiecznie się, e, siedzą w tym rogu i nie mają zamiaru w ogóle stąd wyjść. W ogóle. Siedzą tutaj i tylko się patrzą na siebie, nie wiem, jakieś zakochane czy co? Nie wiem. No ale jak tak wolą, jak tak chcą, to, to nie przeszkadzajmy im. Yy, powiem tak, ten wy, yy, to tutaj to jest ich wybieg, więc niech robią co chcą. No, tak w dużym skrócie. Yy, tak. No, yy, to żółwiki pokazane, co się tam działo. Yy, I tutaj, tutaj jeszcze nadmienię. Yy, z, kopal, z kopania tutaj tego. Mm, jeziora nie, nie ruszyłem tutaj nic od ostatniego odcinka. Po prostu mi się nie chciało. Poza tym miałem trochę inne, e, inne projekty tutaj na głowie, do których przejdziemy już niedługo. W sensie niedługo w tym odcinku, ani że niedługo za, nie wiem, <laughs> x odcinków czy miesięcy. Yy, co? Przygotowuję miksturki oddychania pod wodą, to słuchajcie tak, mm, to jest wędka. Ja mogę w, w ogóle ją zrzucić. <clears throat> Tak, ja tutaj stoję, stoję, łupię i tak dalej, modlę się o te rozdymki i nie ma wiecznie. Jedna rybka, druga rybka, trzecia rybka, same rybki, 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 chyba tam nawet raz trawa czy coś wyskoczyło, już nie pamiętam co. Nie ma tych rozdymek i o co chodzi sobie myślę. No ile można czekać na rozdymkę? Albo nie? O, jeszcze lepiej, <laughs> zgniłe mięso, proszę. Takie rzeczy w tym jeziorze się yy, wyławia. Powiem wam, że to jezioro to szkoda gadać. <laughs> Nieużytkowe jest. Tyle, e, tyle wam powiem, że jest nieużytkowe.
Eee, dobra. Mm. A, dynki tu powstały, tak, z tytułu, że mamy, jak mówiłem, jesień, październik i tak dalej, a odcinek wyjdzie... Nie, nie, wca-, nie trzydziestego pierwszego października, ale bodajże dzień przed. Dzień wcie-, e, przy-, dzień przed, tak. Dzień przed, jak się wyrobię. I w związku z tym mamy tutaj dynki, tak, dynki na Happy Happy Halloween. Nie wiem jak wy, ja tak Halloween to tak średnio, szczerze mówiąc. Yy, nie wiem, nie, nie rajcuje mnie właśnie wycinanie tych dyń, jakieś za wielkie tam <clears throat> przebieranie się w te potworki i tak dalej. Mnie to nie, nie rajcuje. Ja jedynie na Halloween to co najwyżej sobie horror obejrzę, jaki tylko w moim przypadku, żeby horror był straszny, no to to wiadomo. No, no i tyle w sumie co z tego Halloweenu mnie nie rajcuje, ale że <laughs> dużo osób lubi, poza tym lubię, nie wiem, w tym roku jakoś wyjątkowo właśnie mnie jesienne klimaty trzymają, a jakby nie patrzeć, dynie, dynie, Halloween w sumie też jest taką częścią jesieni, no to no to tu mamy, no i, i mamy dynie i, i się cieszymy. Cieszymy się z Halloweenów. Yy, tak, to, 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 to. I... A, ważna rzecz. Ustawienia. Tryb normalny. <laughs> Tak, ja specjalnie potwory wyłączyłem, żeby na wszelki wypadek, żeby tu tym moim żółwikom się nic złego nie stało, dlatego cały czas chodziłem na trybie pokojowym. I jeszcze... Możesz, dziękuję. E, jeszcze specjalnie przed odcinkiem sobie mówię, tylko nie zapomnij włączyć tego trybu, bo jak pójdziemy na podwodną twierdzę z tym trybem, to <laughs> będzie po prostu, no, kaszana, a, a nie tego. Eee, co jeszcze? Ja tak latam jak z pieprzem, bo chcę już się wybrać tam na tą podwodną twierdzę, nie chcę za, du- za długo odcinka mm, zamulać, tylko właśnie mi się teraz przypomniało, że jednej rzeczy wam nie pokazałem, co od ostatniego odcinka się zmieniło, a mianowicie skończyłem stodołę. Tak, tak się oto prezentuje stodoła. Jeszcze się zastanawiam, czy tutaj te okienice takie nie zrobić z tych... No z tych klap, no. <laughs> Nie pamiętam, jak się one nazywają, klapy. Chyba się nawet tak nazywają. No, że tutaj postawimy takie klapy i będą takie okiennice. Tak, tak się to prezentuje dach. O, może tu wyjdę, wam zaprezentuję. Taki, <laughs> taki typowo, nie wiem, stodołowy, coś takiego. No chciałem, żeby właśnie tak, tak mniej więcej to wyglądało. Od początku miałem pomysł, żeby taką, o, taką przedłużkę tutaj zrobić na górze tego dachu. A tak się to prezentuje już to stadnina wśród, co ja mówię, co czy stodoła. Stadnina to jest, a nie stodoła. Sam jesteś stodoła. A ja nowe, nowe. Najpierw coś powiesz, a dopiero potem pomyślisz. Ale dobra, yy, tak, yy, lamy już tu są. Tak, lamy to są, no bo tutaj obok były, no to nie było problemu ich tutaj przygarnąć. Yy, większy problem z konikami. Yy, ale spokojnie na koniki się jeszcze wybiorę. Tam mam, mam w ogóle upatrzone miejsce na, na koniki. Tak, i lam w ogóle mamy za dużo, więc te tu niestety zostały. Nie wiem, co z nimi zrobić, czy sobie tutaj, albo je tutaj tak o, na luz przyprowadzimy i nie sobie siedzą, albo ewentualnie się pozbędziemy. <laughs> No, w mniej cywilizowany sposób. Tak, tutaj można wyjść na górę, na to poddasze, a na poddaszu wymyśliłem, że będą moje tutaj zbiory, o, yy, zbiory zboża na zimę i zarówno w stopniu dla mnie, jak i tutaj dla zwierzątek, żeby wiadomo, przez zimę miały co jeść, było tutaj o, <clears throat> były zapasy, było yy, ochronione przed deszczem i tak dalej. Więc taką funkcję to poddasze ma. Tak się to poddasze prezentuje w środku. A i co? I no, stodoła pokazana. Stadnina, a nie stodoła. Mm. Mm, stodoła, stadnina. Nieważne. Ja się może po prostu zamknę. <laughs> To chyba będzie najlepsze rozwiązanie. Yy, stadnina pokazana. W naszej tutaj tamtej wiosce coś się zmieniało? Coś się działo po ostatnim? Chyba nie. Chyba nie, najwyżej w następnym odcinku dogram. Dobra, bo szkoda czasu. Jeszcze mamy, yy, no w sumie yy, nie powiedziałem, mamy zupełnie nową miejscówkę do pokazania, tak. Ale żeby się tam dostać i było szybciej, to przejdziemy sobie przez Nether. O, to, <laughs> tak, tutaj już się zdradziło troszeczkę. Eee, tak, tutaj moje postępy w tych netherowych, yy, netherowych tunelach się prezentują tak. To, yy, to mniej więcej ciągnie się tam, zakręca, jeszcze tam kawałek idzie. No i tyle z, z tego, co tutaj budowałem. Z tej drogi do twierdzy. No, wyszło, nie wyszło, że mamy jeszcze drugą odnogę, teraz w tą stronę. Tak, teraz w tą stronę i tam mamy drugi portal. Drugi portal nas zaprowadzi prawie że bezpośrednio do e, Guardianów, z którymi zresztą idź. Zostaw mnie. Spoczął będzie mnie macał.
Byś najpierw z... Nie wiem, byś najpierw jakimś kebabem przyszedł na, yy, na randkę, umówił czy coś, a nie. Podchodzi i od razu maca. No a następny. Dobra, zostawmy te mandzwoły. Nie przejmujmy się nimi, tylko idziemy tutaj do portalu i zaraz będziemy w twierdzy. Podwodnej twierdzy. <laughs> Dla ścisłości. <laughs> Nie wierzę w to. Brawa dla mnie, mamy element komediowy odcinka. <laughs> To było piękne. Nie, nie mogę. Idę, idę i ups. Specjalnie chciałem uniknąć tej dziury, to nie, specjalnie, centralnie w nią wskoczyłem, no. To naprawdę, to, to tylko ja tak potrafię. Dobra, spuśćmy łeb, nie patrzmy się na nich. Przez moją własną głupotę i przez nich dość e, czasu antenowego straciliśmy. Nie. Brawa dla mnie. No. Tak, a my, moi drodzy, pojawiamy się tutaj. Co to jest za miejsce w ogóle? Tutaj jakieś, o, kopane, tutaj jakieś jaskinie. O co chodzi? Zaraz wam tu wszystko wytłumaczę. A mianowicie jesteśmy w... Tak, tutaj jakieś wykopajki. Tada! Jesteśmy w nowym domku. Nowym domku i dokładnie wam tutaj zaraz wytłumaczę. W nowym domku w dżungli, tak. Tutaj tej dżungli, co na poprzednim odcinku jechaliśmy, tutaj po żółwiki i tak dalej. Ja mówiłem, że chyba mam tutaj plany wobec tego miejsca i właśnie te plany przez, pomiędzy poprzednim odcinkiem, a to teraz e, realizowałem, czyli właśnie tutaj budowa, o, domku. Domek już właściwie stoi, trzeba go tylko wydekorować. No i zająć się podziemiami tam.
Tak, tutaj powstała taka, o, przystań, przystań to nie, stadnina. No przystań dla, dla łódek i w ogóle tutaj taki przystań i pomost do łowienia rybek. I a propos właśnie łowienia rybek, jak tutaj stanąłem i zapuściłem wędkę, to rozdymka od razu. Od razu rozdymka jedna, druga, trzecia, do pięć, pięć rozdymek tutaj wyłowiłem. I tam to ja się pół godziny męczyłem. A tutaj słuchajcie, trzy minuty i pięć rozdymek. Czyli jednak mam, czy jednak jak dobrze, jak zauważyłem, jak mi się wydaje, rybki, które wyławiamy wędką, są zależne od tego, na jakim biomie my je łowimy, mam wrażenie. Nie wiem, czy dobrze myślę, ale chyba tak jest. Tak, a domek się prezentuje oto, o, tak. Z zewnątrz. Prosty, lepszy domek, jaki znalazłem na, na Google'ach, jak szukałem. O, on jest troszeczkę przerobiony przeze mnie, bo on oryginalnie wyglądał troszeczkę inaczej. Między innymi tutaj nie, ten dach wszedł tutaj inaczej. Tutaj nie było takie o zadaszone, tak jak jest teraz, tylko tam jakieś oszklone było. To tutaj chyba wygląda tak jak tam, tylko tyle, że y, tych bocznych nie, nie było. Dre, drewien wystających. I co jeszcze? A, i ogólnie tutaj w, w środku był na, było, tu, było tutaj schodek w dół i to było po prostu o poziom niżej wszystko robione. I jest o jeden poziom w związku z tym do góry podniesione. Bo wcześniej on te, tak był, o. Dach się nie zaczynał na tym poziomie, tylko tutaj od tego poziomu i szczerze mówiąc tak dziwnie to wyglądało. Więc przerobiłem to tak i szczerze mówiąc, tak jak przerobiłem, się lepiej pod-, e, pasuje, lepiej podoba. Tak, wejdziemy sobie jeszcze na górę. Na górę, na górze jest tutaj dość ciasno. Jedyne co tutaj zmieściłem oto wyrko i tutaj troszeczkę książek. Tutaj będzie e, siedzisko, tutaj będzie taka, nie wiem, czytelnia, coś takiego w tym ten stylu. A tutaj będzie pokój do zaklinania, tak, <laughs> pokój do zaklinania może się przydać, jak tutaj będę, wiecie, kopał i tak dalej, tworzył, to, to może się przydać. Tutaj będzie część wypoczynkowa, tutaj będzie kuchnia, tutaj w ogóle jeszcze nie zaczęta, nie naczęta w ogóle. Jedynie troszeczkę, o, z kuchni to piecek crafting i skrzynka tutaj czekają na razie na zewnątrz. I w dół. I z dołu co ja mam, no to tutaj będzie magazyn, taki mały magazyn, bo w sumie tutaj za dużo eksploatować, budować nie będę. No bardziej jest taka baza wypadowa na jakieś właśnie, o, czy po te guardiany, czy do dżungli po jakieś tam koty, itemy, jakiekolwiek tam rzeczy będzie potrzebne, to ma być po prostu taka baza wypadowa moja, o.
I tutaj jest zejście, zejście do kopalni. Kopalni jeszcze nie ma, ale na razie jest robiony szyb w dół. Tak, stwierdziłem, że tym razem kopalnię chcę zrobić w formie takiego wielkiego szybu. Szyb będzie szedł w dół, jeszcze, jeszcze w dół, aż do, aż do samego końca, jak tylko się da. I na niektórych tych poziomach po prostu będą odnogi, o na przykład, nie wiem, no na przykład w tą stronę e, puszczony będzie tunel i on będzie się rozchodził. Tutaj na jakimś tym poziomie, o na przykład tu też będzie taki tunel puszczony i tak będzie e, wyglądała, prezentowała się ta kopalnia. <clears throat> Tak, i tutaj jest boczne przejście do, do portalu. W ogóle w tym domku miałem problem, gdzie ten portal postawić. W ogóle nie miałem wizji, pomysłu. Z jednej strony mógł być tu, ale nie chciałem, żeby mi buczał tam na górze. Tutaj w ogóle będą te yy, przypalarki, piecyki. Więc jedyne, co mi zostało, no to po prostu wsadzić go głębiej. Ale nie chciałem, żeby do portalu się szło przez kopalnię. Więc wykopałem, więc zrobiłem mu oddzielne przejście, oddzielne wejście i tutaj trochę skopałem i portal stoi teraz tu. Tak, portal stoi tutaj. Niestety tu jest, jak widzicie, bardzo na, nad plażą, <laughs> więc tylko będę miał problemy z tymi piaskami, no ale to się w przyszłości wszystko rozwiąże. Dobra, nie zamulując, idziemy na Guardiany. Idziemy na Guardiany. Puść. W ogóle ja bym tą wędkę tutaj zostawił, bo tylko przeszkadza. Daj mi się najeść i gdzie one były? Czekajcie. Tu. Wiem, że gdzieś bardzo, bardzo blisko. Dlatego nawet łódki nie biorę, bo... <laughs> Dobra, bez sensu. A, no i teraz śmierci mi przybyło. Mm. Śmierci przybyło mi właśnie... Wszystkie śmierci od ostatniego odcinka do, do tego przybyły mi właśnie w ten oto sposób, jaki widzieliście <laughs> dzisiaj. Jak tutaj szliśmy. Po prostu pierdoła nie patrzyła gdzie idzie i wpadła do lawy. <clears throat> Zerknę tylko czas. Yy, słuchajcie, moi drodzy, dogrywam tutaj tą część. Yy, co się stało? Nie wiem czemu, ale mikrofon mi nawalił. Mikrofon mi nawalił i w tym momencie urwał, urwał nagrywanie, w ogóle program do nagrywania siadł w tym momencie, w sensie do nagrywania głosu, o. No i niestety w tym ja tego w ogóle nie zauważyłem, nic, żaden komunikat mi wskoczył, że coś jest nie tak, więc no niestety w tamtym momencie nagranie to zostało przerwane, reszta, na, reszta się po prostu nie nagrała, jest uszkodzona.
E, ale już stwierdziłem, że nie będę zaczynał od nowa tego odcinka, tylko wam dogram tutaj taki o właśnie e, do, do powiastkę, do powiedzenia, co się tam działo. E, ogólnie co się działo w, w tej twierdzy? Nic. Głównie dlatego wam to nagrywam. Nic tam się nie działo takiego godnego uwagi i tak dalej. E, Guardia, tych wielkich guardianów niestety nie było. Okazało się, że będąc tutaj na Peacefulu, oni poznikali mi. Niestety. Ja liczyłem, że oni po prostu... Yy, oni będą, ale będą po prostu pasywne te potworki. A się okazało, że nie, że one zniknęły całkiem, jak przyszedłem tutaj na Peacefulu, więc, więc niestety sobie popsułem roz, yy, zabawę i wam rozrywkę, no ale trudno. E, jak mówiłem <laughs> na poprzedniej... E, na, jak mówiłem, wy tego nie słyszycie, bo w tym momencie był popsuty mikrofon. E, jeszcze nie raz będziemy mieli okazję pójść na podwodne twierdzy i tak dalej, więc wtedy nadrobimy te gwardiany. E, jedyne co stamtąd przywlokłem to o, troszeczkę złota. Wam tu pokażę, co ja stamtąd wydobyłem. osiem e, bloków złota. Tutaj troszeczkę mi zostało z rozbijania tych... Mm, no, e, ścian wokół te, e, w środku tej twierdzy. No i jak widzicie, e, sześciu mikstur oddychania pod wodą, e, dwie zostały zużyte, czyli możecie sobie mniej więcej policzyć, ile czasu ja tam byłem. Niezbyt długo. E, I co przyniosłem? Przyniosłem sobie gąbki, tak, gąb, gąb, gąbek tam się nawydobywałem. O, wydobyłem dziewięćdziesiąt e, tych, dziewięćdziesiąt cztery bloki gąbki, więc bardzo fajnie mi one się przydadzą do osuszenia tam w tej kopalni, tam widzieliście tego podwo- podwodnego jeziorka, co tam jest, no, no i tyle, no. Eee, mówiłem jeszcze o planach, jakie tu czekają na, na następny odcinek. Eee, a, o tym, czy rozkminiałem, czy twierdzę zburzyć, czy ją zostawić, bo nie wiem, czy mi ta farma, e, bo jak zburzyć, to i postawić tam farmę guardianów, ale nie wiem, czy ta farma guardianów jest mi taka do szczęścia koniecznie potrzebna, więc rozkminy na ten temat to będą do kolejnego odcinka. No, no i w sumie tyle z takich ważnych rzeczy, co chciałbym powiedzieć, które no niestety <laughs> nie, nie nagrały się przez głupi mikrofon. No to jeszcze raz, e, już tym razem mam nadzieję, że się uda, że to się nagrało. E, żegnam, żegnam się z wami, do zobaczenia już niebawem w kolejnym odcinku. Życzę wam wesołego tam Halloweenu, nie Halloweenu, jeśli obchodzicie, a jeśli nie, to e, życzę wam na ten czas jakiejś innej fajnej rozrywki. Trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia już niebawem i na razie.